Nieważne, gdzie właśnie przebywasz. Nieważne, gdzie są teraz Twoi współpracownicy. Ważne, że macie dostęp do portalu pracowniczego RÖDL and Partner. To skrojone na miarę e-narzędzie dla Ciebie i Twoich pracowników. Dzięki niemu klikasz i masz. Wszystkie sprawy kadrowo-płacowe zawsze na czas i w jednym miejscu. Portal pracowniczy to innowacyjne narzędzie, które gwarantuje nowoczesny, wygodny i intuicyjny sposób pracy. Stworzyliśmy atrakcyjne wizualnie środowisko z przejrzystym dostępem do procesów, widoków i raportów w zakresie między innymi obsługi wniosków urlopowych i prezentowania limitów urlopowych, rejestracji i rozliczania kosztów delegacji krajowych i zagranicznych, pobierania elektronicznych pasków płacowych, przeglądania formularzy pracowniczych, zgłoszeń pracowników i członków rodzin do ubezpieczeń. Dzięki naszemu portalowi pracowniczemu Ty i Twoi pracownicy macie nieograniczony dostęp do potrzebnych informacji na bieżąco, w dowolnym czasie i miejscu, z dowolnego urządzenia z dostępem do internetu. Bez przyprawiających o ból głowy wyliczeń, sumowania diet i sprawdzania kursu walut przy delegacjach zagranicznych, papierowych wniosków urlopowych. Jeden przycisk i rozliczenie gotowe. Co zyskujesz? Dokumenty w wersji elektronicznej bez potrzeby gromadzenia wersji papierowych. Dostęp z każdego miejsca i z dowolnego narzędzia, w tym z telefonu. Łatwa instalacja aplikacji. Przyjazny interfejs. Dane przechowywane z zachowaniem wszelkich standardów bezpieczeństwa oraz zgodnie z wymogami RODO. Ustawienia szyte na miarę Ciebie i Twoich pracowników. Twórz online grafiki urlopowe, rozliczaj i rejestruj delegacje, miej wgląd do e-pasków. Usprawnij obieg dokumentów w swojej firmie dzięki portalowi pracowniczemu RÖDL and Partner. Klikasz i masz. Zawsze na czas i we właściwym miejscu. Szczegółowe informacje czekają na Ciebie na stronie roedl kropka p l.